Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Sebastian Kowalczyk. Moi drodzy, dzisiaj Wam pokażę plecionki MAHI MAHI, ale to za chwilkę, bo najpierw muszę <laughs> Wam coś przeczytać, bo przyszło oficjalne pismo od firmy Mikado.
Kolejne pismo.
Okazało się, że jakaś speckomisja, ale to przeczytam Wam, spokojnie, posłuchajcie. Szanowny towarzyszu Gugała, samokrytyka, której towarzysz dokonał na kanale sklepu Zadzior, w pełni nas satysfakcjonuje. Szczerość wypowiedzi, czy te łzy w oczach po prostu,
To bolesne, męczeńskie.
oraz wysoki poziom merytoryczny bardzo pozytywnie rokują w kwestii dalszej współpracy. Doceniamy również deklarację złowienia pierwszego bolenia w tym sezonie na wędkę Sensual NG. Oczywiście możemy takowo przekazać, jednak podczas obrad speckomisji. Pozdrawiamy speckomisję z firmy Mikado. Postanowiliśmy wysłać do towarzysza na testy model, który pomimo premiery w 2022 roku już stał się klasykiem cięższego boleniowego łowienia. Mowa oczywiście o wędce Progressive 35 o długości 275 cm. Mamy nadzieję, że ten właśnie kij sprawi towarzyszowi wiele radości i będzie wiernym kompanem wiślanych wypraw. Z poważaniem zespół Mikado i tu są podpisy członków speckomisji. No Paweł, jakbyś się Tak, no powiem Ci, że
Ja jestem szczerze wzruszony. Bo już żegnałem się z żoną, z rodziną, z Wisłą, że będzie 25 lat więzienia, jednak się okazało, że mediacje sądowe przyniosły efekt.
tak, tą wędkę byś pokazał.
Speckomisja przyjmie.
To są <laughs> mediacje przedsądowe dopiero.
Przedsądowe.
<laughs> Przedsądowe, no proszę bardzo.
Jest oto ten nagi miecz. Ale i wpasowali się w moje.
Słuchaj, Alaska się mnie od razu spytał, czy jemu też jakaś wędka Mikado może się nie podobać, ale tak mówię, nie, mówię, spokojnie, spokojnie.
<laughs>
A, no tak.
2,75 do 35. To będzie pasowało pod nasze łowienie, pod nieco większe ryby, nieco większymi przynętami, mocniej pracującymi. Zaraz sobie zobaczymy. Progressive 2,75, 6,35.
Towarzysz Gugała to...
O, patrz, patrz.
O, no pięknie.
Słuchaj, nigdy nie byłem ambasadorem żadnej marki, pewnie nie będę, nigdy nie byłem ambasadorem żadnej serii wędek, ale za to, widzisz, zostałem ambasadorem jednego kija.
Nie, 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 Paweł, nie, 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 momencik, momencik, bo troszeczkę cię poniosło. Ty nie jesteś ambasadorem marki.
Nie jestem ambasadorem kija.
Ta wędka to jest twoja korona cierniowa, którą będziesz dźwigał na majówce, stary. Ty masz na nią złowić rybę, a nie to, że to tam masz wybór, stary.
Słuchaj, ja życzę każdemu takiej korony cierniowej.
No to fakt, no.
Ty, fajnie. Chodź Marcinek, przygniesz od razu, pokażemy. Bo ja tu... Ale... O, patrz ile mocy. Tylko nie puść, bo sufit złamiemy.
Da dotknąć.
Pięknie. No, fajnie.
No i zobaczymy. Ja już mam w ubraniu przygotowane.
Daj, jeszcze ja nagrę sobie tutaj.
Imperatory, nie imperatory, cykady, boleniówki.
No. Ojej, to powiem ci, że tu można i szczupaki tu spokojnie łowić, no.
Ma zapas mocy, nie?
Na lżejsze przynęty.
No także ze swojego miejsca bardzo dziękuję firmie Mikado za tak uroczy prezent. Jestem szczerze wzruszony. Bardzo mi ta firma Mikado się podoba. Jest moją ulubioną na rynku wędkarskim w Polsce i za granicą.
Ale zobacz, jak fajnie, bo człowiek czasami walnie jakąś głupotę, ale jak przy okazji trzeźwo pomyśli i tak dalej, to...
Ale patrz, Sebastian, bo tu jeszcze temat nie jest zakończony, bo coś tu było w kwestii dalszej współpracy. O! Pozytywnie rokują w kwestii dalszej współpracy. To akurat nawiązując do tego tematu, chciałem tylko pokazać, że znowu wczoraj podarłem śpiochy na drucie kolczastym.
Ja pierdzielę, jaki...
Chodź do buty.
Nie, no już w tym momencie już mi jest wstyd, naprawdę.
I wiesz, i czekaj, Sebastian, ja ci pokażę.
Jaki to jest pazerniak, matko i córko.
Ale powiedz,
Biały wykop, biały wykop, ty już komentuj.
nie pasuje.
Komentuj odpowiednio, co, bo ja wiem, że biały wykop skomentuje najlepiej.
No kurde. Bo ty, no nie pasowałyby mi? Pasowałyby mi. Ile można śpiochy łatać? Zwłaszcza, że i lewa skarpeta mi zaczęła przeciekać i zawsze po łowieniu mam lewą stopę umytą.
Ja pierdzielę, zobaczcie Marcin, w ogóle jaki jest straszna żenada, co? Ja nie wiedziałem, że to tak cringe'owy film wyjdzie. No trudno, dobra. Słuchajcie, no ogólnie tak, ja też dziękuję firmie Mikado, bo bardzo fajna akcja z tego wyszła. A teraz przejdziemy do plecionek.
A kijek będzie w niedzielę będzie używany na pewno.
Okej.
Zobaczymy, co na to bolenie, no ale będę się starał.
Plecionki, zobaczcie, od Kogutka, MAHI MAHI. Tu jest logo Kogutka. Od razu zaznaczę, że to jest polska produkcja. Plecionki są w pełni produkowane w Polsce. Plecionka jest w kolorze białym, ponieważ producent twierdzi, że malowanie plecionek wpływa na ich wytrzymałość, a Kogutek twierdzi, że są to najwytrzymalsze plecionki, jakimi łowił. Dlatego też wszedł w taką oto współpracę. No można powiedzieć, że jest twarzą marki w tym momencie, tak, ambasadorem plecionki.
Jest ambasadorem plecionki.
Ja łowiłem, bo tak, bo plecionki mamy 3-splotowe, 4-splotowe, 8-splotowe i 16-splotowe, co jest ciekawe. Ja łowiłem 4-splotową 008, ale to byłem to na dwóch wypadach dopiero ta plecionka towarzyszyła. Nie strzępi się, jest ok, ale nie miałem jakichś nie wiadomo jakich przyłowów ani zaczepów, aby coś więcej na ten temat powiedzieć. Pewnie powiem za jakiś czas, na pewno sobie te plecionki potestuję. Jest to ogólnie produkt premium.
Ty, przecież my z Adasiem też od Koguta dostaliśmy po szpulce.
Tak? I łowiliście tym?
Gdzie? Nie, zastanawiam się, gdzie ją mam.
A, no to się zastanowię dalej.
O, teraz mi to.
O, dokładnie. Jeszcze popatrzymy na wytrzymałości.
Trzeba będzie testować ją.
0,32, 44 kg.
0,04, no 4,7 kg, bo to moim zdaniem dużo. 0,17, 12,7 kg. No kurczę, no słuchajcie. Pomóżmy wspólnie Kogutkowi w biznesie i już sprawdźcie tą plecionkę.
Tak, rośnie jakiś kolejny polski brand, który może by było warto sprawdzić i dać mu szansę, nie?
No, dokładnie.
Dlaczego by nie?
A weź zobacz tutaj,
No muszę odkopać tą swoją i naprawdę nawinąć. Co mam zobaczyć?
gdzie to jest produkowane, dokładnie w jakiej miejscowości.
Nie jest tylko podane, że wyprodukowany w Unii Europejskiej.
A, po prostu. Ale to no, Kogutek mówił, że to jest w Polsce produkowane.
Jasienica. Polska.
Bardzo, bardzo mnie to cieszy, bo to jest bardzo, no, na przykład dla mnie jest to ważne. Ja zawsze wolę, jak coś jest z Polski niż na przykład z Azji, tak?
No pewnie.
No, tak więc trzymamy kciuki, aby...
A one już są dostępne na sprzedaży?
Tak, one są już dostępne na sprzedaży, możecie sobie u nas kupić w sklepie, plecionka MAHI MAHI. No ja trzymam kciuki Kogutek, aby ci się ogólnie z tym biznesem plecionkowym udało. Tak więc, moi drodzy, no to dzisiaj krótko informacyjnie, a my się już widzimy niedługo nad wodą. Trzymajcie się, hej!